Pierdzielę.
Jest to po prostu straszne. Nie, nie chcę, nie chcę.
Jedz, bo mi spadnie szybko.
Ale dobry, o Jezu.
Dobrze, do mnie kucharz? Idealny materiał na męża, co?
No.
Warto przypomnieć, że platforma Ome TV jest to platforma przeznaczona dla osób pełnoletnich i jest to zawarte w regulaminie strony. Dlatego mój content z Ome TV nigdy nie był przeznaczony dla dzieci i stąd właśnie na moich miniaturkach znaki 18+ lub inne wymowne rzeczy, które mogłyby rodzicu pokazać, że ten film nie jest przeznaczony dla jego dziecka. Nie zrezygnuję z tego typu miniaturek, ponieważ uważam, że to jest idealny, ostrzegający środek, aby pokazać dziecku, że to nie jest film przeznaczony dla niego. Jeżeli przeszedłbym na family friendly miniaturki, to sprowadziłoby to o wiele więcej dzieci na mój kanał. Po prostu nie wyobrażam sobie dawać miniaturek family friendly na content, który nie jest family friendly. Wiadomo, że i tak pewna część osób jest za młoda, żeby taki content oglądać, aczkolwiek mam nadzieję, że takie miniaturki pomogą rodzicowi określić, że ten film nie jest dla jego dziecka i w tym miejscu odpowiedzialność powinni przejąć już rodzice, ponieważ bardziej wymownie nie da się pokazać, że ten content nie jest przeznaczony dla dzieci. Ja tutaj rozmawiam z losowymi ludźmi, oni naprawdę opowiadają losowe historie, nie jestem w stanie tego kontrolować.